No. Siema widzowie, z tej strony Igolek. I czy może czasami będę, no, zapomniałem o filmach tak całkowicie, no to powracamy. Dzisiaj nie będzie dzisiaj ta gra, co wam mówię, co mówiłem od 0 do milion. To nie będzie, bo jeszcze nie ten czas. Kupujemy no, sanie Mikołaja? O. A, w ogóle to mamy innego skina. To wygląda... O, to są sanie Mikołaja. A to dobra, to nie. Czemu to do... To jak do... Dobra, to zaraz. No i co, widzowie, i będzie czasami tam na film. A, dziękuję wam za 522 subów. To po prostu 522. Tak, jak się nie mylę, ale chyba nie mylę, tak myślę, ale... A, możecie pisać swoje niki w komentarzu, jak nie chcecie, to nie. Ale przepraszam, że nie było filmu, ale... A, w tym czasie zostawcie suba i lajka i suba z dzwoneczkiem. Nie, co mówię? Suba z dzwoneczkiem i łapkę w górę, żeby na bieżąco być z filmami nowymi. Ja to trochę grałem, no to coś tam z kolegą grałem zawsze w tę grę, ale teraz nie. Mogę wam... Albo pojedziemy tym, co kupiliśmy. Trzeba zobaczyć do końca. Tylko muszę tu położyć, o. Zaparkować, nie położyć. A i trochę w niektórych grach mi laguje, ale nie wiem czemu. No czy to wyglądają jak jakieś sanie do Mikołaja, ale chyba nie. Prezenty są. A Węgier? Mikołaj chyba będzie chciał mieć węgiel. No nie, żartowałem. O.
I zobaczymy, ile jedzie na godzinę. Jak ten serwis mi pozwoli. Bo czasami w niektórych grach mi tak reaguje, że to nie. No i co? Ale laguje. Laguje i jeszcze będzie lagowało, nie wiem czemu. O, nie. Coś, o, już trochę laguje. Aż tak zawsze, nie, aż ciągle nie laguje mi. Ale czasami. Ile wyjedziemy? 108. No tak 108 na godzinę wyjedziemy maksymalnie. To bestią. Możemy nawet, widzowie, spróbować. Nie wiem. Jakiś traktor. Nie wiem, ja to rzadko gram tą grę, bardzo rzadko. A. I musimy dobić do 1000 subów. To może będę robił na żywo filmiki też. O, tu już laguje trochę. Zaczyna lagować. 140. Ej, może będę farmerem. Tylko mogę pokazać wam moją emotkę. Tylko no po prostu ja nie miałem co zrobić, no to kupiłem dwa emotki. Albo ta. No. Będziemy bez pracy to nie. Rolnik szuka żony. Nie daję szalony. Dobra, jakiś mały traktorek, traktor jakiś by się przydał. What? Co to jest za, to jest traktor? Chyba nie. Mam nadzieję, że nie. Co będziemy robić? Chyba małe bele. O nie. O, robić. Albo?
Nie, bo bele to za długo będzie trwało. Trwało ten film. Tylko jak to się robiło? A, weźmie koło. To mam dużo, bo zbierałem kasę, bo można też za kasę kupować, a nie za Robuxy. Ale zbierałem długo. Bardzo długo zbierałem. No, 3 miliony musiałem, bo jeszcze kombajn. O, co to? Jakiś typ. <clears throat> Ta gra się naprawdę tak zmieniła bardzo. Dobra, widzimy się, jak będziemy mieli to całe pole skończone. Dobra, już skończyłem. Teraz trzeba posiać? Tak, posiać zboże. Co tam, no, pszenicę, co tam powiedzieć. No, wlazł sobie to. Jeżeli nie, to jest. To. No i co? Lagi to mam trochę niesamowite, bo rzadko gram w tą, no bo rzadko gram w tą grę. A jak rzadko gram w grę, no to mnie zacina. No, tak bym powiedział. Pszenica. Nie wiem, kiedy to będzie od 0 do milion, ten film cały. Na pewno nie w poniedziałek. W poniedziałek nie będzie ten film. To może inny, z innej gry. Albo po prostu piszcie w komentarzu gry. Gry na Robloxie. Piszcie po prostu w komentarzu. A ja może jedno z nich zagram jutro. Jak nie zapomnę, bo no nie, no trochę zapomniałem też o nagrywaniu, ale widzimy się, jak to urośnie.
Jak ktoś będzie grał w tą grę, no z Offloading Epic Games, chyba tak, nie wiem, to musicie poczekać trochę, bo nie macie nie skasać, jak będziecie tym farmerem, to zielone nie. Jak będzie żółte, to wtedy chyba będziecie mogli kosić kombajnem. I jak będzie coś takiego żółtego, no to już możecie kosić tym kombajnem. A i jeszcze kombajn musicie kupić. I paliwo macie tam, tam jeszcze paliwo jest w tej grze. A, no i czekacie, żeby to całe pole było żółte. Ten kto chce, to może już. Ale ja nie od razu zrobię, bo nie będzie się długo czekać. A, tym. No i wam pokazuję, ale już tak. To jest, kupiłem kombajna za 3 miliony. Za dużo, ale dużo, ale dostałem. I patrzcie ile. A i musicie jeszcze, no coś tam, jakiś punkt, możecie albo, nie wiem, to jest. I to możecie mieć 4 auta, ale dwa masz za darmo. Dwa miejsca masz za darmo, żebyś miał auto. A kolejne dwa to już są po milion kosztują. Ale ja nie mam, bo ja nie chcę mieć. Aha, dobra. Trzeba. Jezu. A, bo trzeba kliknąć. Ja nie klikam zawsze. No i pojedziemy tutaj zaraz, o tu, to sprzedaj siano tutaj pisze. Albo co, no, tam dalej coś tam pisze. Ale kombajn jest ładny. Możecie nawet z bliska mieć, albo z daleka, jak ktoś woli. Tylko najgorzej, że mogą ci niektórzy zabierać, bo też tak to ja. Będę robił live'y na żywo. A, już widzicie, paliwo mi się będzie się kończyło. A jak się skończy, to co? Nigdzie nie pojedzie. Normalnie. Nigdzie nie Będzie się pojazd będzie stał w miejscu, no, jak będziesz miał bak paliwa, bo tutaj jest bak paliwa od razu. Tu. O i co? I musimy, i dobijamy do 1000, bo czy tak to jest, to nie, ale musimy dobić do 1000, bo chcę, żeby nagrywać, żeby rajdy były. Dobra, to znaczy to nie. O nie, to nie będzie. Nie. Mamy 50%. O. To i jedziemy. Możecie się bawić nawet z kolegą, nie wiem, prawdziwe życie w tej grze, że po prostu jest życie normalne, spokojne. O, no, dobra. No co i ja jedziemy sprzedać, no, widzimy się, jak tam będzie. No i jesteśmy, widzowie, na miejscu i skręcamy i musicie wjechać tutaj, o tu, i musi ta ciężarówka stać w tym miejscu i zarabiacie po prostu kasę 660. No po prostu mega dużo. Możecie ustawienie zmienić. No i co? I to tyle na dziś. No to co, widzowie? Macie, dali się suba i dzwonka, nie, dali się łapkę w górę i suba z dzwonkiem. No to się widzimy w poniedziałek. Pa!